Witam serdecznie. Yy, oglądałem dzisiaj film Mariusza Jażdżyka. Pozdrawiam Cię, Mario, serdecznie, mój drogi przyjacielu. Oczywiście Mateusz Mielewczyk byłby chory, jakby też nie poszedł. Pozdrawiam Cię, wujek z Polski. Także Mateusz, ciąg w tej Anglii ile się da. Przede wszystkim srebrne, złote monety. Wiadomo, że Rutusem oczywiście. Pozdrawiam cały team Rutusiarzy z Anglii. No i Adama tak samo, mojego imiennika. Pozdrawiam Cię, Adaś, również serdecznie. Dzisiaj byłem na wyborach. Mamy ciszę wyborczą, ale byłem zagłosować. Dobrze. Koszuleczkę mam ładną. Od Artura Trącika. Sapera wszyscy znają. Pozdrawiam Cię, Saper, serdecznie. A więc tak, do czego zmierzam? Mariusz wykopał dołek dość znacznej głębokości. Chciał ustawienia. Mówiłem mu, że siłownia nie będzie mu potrzebna. Chciał, to ma. Nie będę się z nim y, kłócił. Chciał być silny, będzie silny. Pokopię tak troszkę i drugi Pudzianowski. Pozdrawiamy i Pudzianowskiego. Teraz o, do czego ja zmierzam. Mariusz poruszył taką sprawę. Po co producent w ogóle małej cewki? O, po co producent sobie zadał taką yy, taką rzeczą głowę, zawrócił sobie różnymi cewkami. Do czego ja mogę to przyrównać? Do dwóch rzeczy tak mi na myśl przychodzi. To były proste filmy dla Was. Pierwsza rzecz. Różne cewki jak różne biegi w samochodzie. Każda do czego innego. Jeden bieg do jazdy pod górę, jeden do cofania, następny do jazdy z dużą prędkością. Tak samo jest z cewkami. Albo jak z piciem. Można kupić setkę, można kupić pół litra, a można kupić i skrzynkę wódki. Zależy od potrzeby. I tak samo z małą cewką. Mario wspomniał o tej małej snajperce. O co chodzi z tą małą snajperką? No i podstawowe pytanie. Po co ja ją mam?
Czy strzeliłem sobie w kolano kupując ją? Nie. To Mario sobie strzelił w kolano, nie nabywając je, jej wtedy, kiedy ja mu o niej mówiłem. Powiedziałem mu, przyjdzie czas, pogadamy. Trawka ładnie rośnie, kamyczek leży. No i co my tu robimy? Mamy cewkę, machamy tą cewką. No i co się okazało? Znaleźliśmy na dole tutaj jakąś monetę. No nie wiem, no pół metra, pięćdziesiąt centymetrów. Powiedzmy jedna trzecia talara. Księstwo Warszawskie. No nie wiem, tysiąc osiemset czternasty. Tak, strzelam przykładowo. Jedna trzecia talara, Księstwo Warszawskie, tysiąc osiemset czternasty. Na pięćdziesięciu centymetrach. No i co? Ta moneta skądś się tam znalazła. No dziury nie kopiemy takie wielkie, żeby nam wykrywacz weszedł nie wiadomo jak. Wkładamy, wiadomo, że cewka na boki nie ma takiej mocy ogromnej. Jak ją damy radę, to ją damy radę. trzydzieści centymetrów, powiedzmy, jak mamy tu, powiedzmy, że jest te dwadzieścia, to jest trzydzieści. Pod skosem możemy ją dać tak, o, najwyżej, o. I to nie zawsze, no. Albo damy na wprost, jak wyciągnęliśmy tą monetę. A tutaj sama mogła nie być. Może się okazać, że tutaj z boku jedna mała, druga, trzecia, czwarta. Jeszcze jest kilka małych monetek. Może się tak okazać. I co ja robię? Tam, gdzie jest, zachodzi sytuacja naprawdę, że jest coś konkretnego, to co ja robię? Tak jak Mario, ma obiekt jakiś niewiadomej wielkości. Jakiś tam ma. Tylko że tu jest ten sygnał taki, że narasta. Ale co tutaj jest w środku? To jest X. On tego nie wie. U Mariusza Jażdżyka można zobaczyć na filmie. Na YouTube. Husaria. Bardzo fajne filmy kręci. Pozdrawiam Cię, Mario. Lubię Cię, chłopie, zawsze będę Cię pozdrawiał. I teraz tak. Mario yy, mądry po szkodzie, ale lepiej nie tkwić w błędzie. No i taką cewkę się zaopatrzyłem. Wyłączam wykrywacz, wpinam. Ja nie muszę tego w ogóle nigdzie wkręcać. Biorę kabel tak, wkładam.
I namierzam. I okaże się, że domacham przy ścianie gdzieś w koło i okaże się, że ze statyka mi tu się pojawi jakiś dźwięk delikatny. No to co ja robię? Podkopuję w bok i tą cewką dokładnie mogę sterować, w którym miejscu mam się podkopać. Czy w tą stronę, czy w tą stronę, czy może w tą, a może tu jeszcze jest kilka monet. Ale są zbyt małe, dają, yy, zbyt małe zaburzenie dają, żeby zasięg je sięgnął, bo się okaże, że zasięg na te małe monetki jest tyle, a one są głębiej. Druga rzecz. Taką małą cewką możemy jeszcze dodatkowo przy użyciu V C O namierzyć wielkość tego przedmiotu. Na, bliżej, dalej i tutaj. Jak daleko, że jak mamy przedmiot stąd dotąd, to wiemy, że musimy tutaj dotąd wykopać, żeby go nie trachnąć szpadlem. Nie jeden uderzył w coś szpadlem i później mówił, no ja cię kręcę, co ja narobiłem? No tak bywa. Tak bywa, można coś takiego zrobić. Dlatego taka cewka, ale to nie jest tylko do tego. Chodząc po plaży, mając blisko siebie co kilka centymetrów, nie przesadzam, co kilka centymetrów kabzel, zrywkę, monetę i malutki kolczyk, tak dokładnie separuje, że to trzeba zobaczyć. A zasięg naprawdę nie jest mały, bo taką obrączkę z takiej odległości bez problemu widzi. Dla mnie to wydaje się, że nie jest małym zasięgiem. Jest w zupełności na plażę wystarczający, jak również na bardzo, ale to bardzo zaśmiecony teren. Bardzo zaśmiecony, gdzie zbieramy wszystko z powierzchni. Z powierzchni. Kilkunastu centymetrów. Jest duży śmietnik, dużą cewką nie damy rady, a taka mała nam na pewno w tym pomoże.
Gdzie taką cewkę nabyć? Do Rutusa albo do Artura Trącika. Na pewno udzieli jeszcze porady, jak ją wykorzystywać, jak postępować właściwie. Także ja taką cewkę zawsze w swoim plecaku mam i używam ją właśnie do takich zadań specjalnych. Do takich specjalnych zadań, gdzie ona będzie nam potrzebna. Tak jak pokazywałem. Damy do dołka, dołek gdzieś tam jest, wiadomo, wypukły, nie daje nam sygnału, na bok zasięg za mały, tutaj za bardzo skręcić nie możemy, a monety są z jednej, z drugiej, z trzeciej strony. Albo do określonego.